Nie ma szans trener, który prowadził ligowe, ligowe rozgrywki, przejść nagle i zrobić, od razu wdrożyć się w to. Wybór mój to będzie abstrakcją przez prezesa Kuleszę. No jeszcze się nie spotkałem gdziekolwiek z pracą, gdzie zaczynasz i już jesteś hejtowany. W pewnym momencie takie poczucie już miałem, jakbym żył w Matrixie.
Michał Probierz, selekcjoner reprezentacji Polski, jest moim i waszym gościem. Witam cię, Michał, jesteśmy na ty, więc będziemy mówić na ty. Ciągle przechodzą cię ciarki po plecach, jak słyszysz selekcjoner reprezentacji Polski?
Nie, w ogóle mi nie przychodzą, także nie, nie miałem takiego momentu nawet. Jest to na pewno, jest to inna rzecz, bo to tak jak pracowałem w tym U dwadzieścia jeden, nie spodziewałem się w ogóle, że, że taka sytuacja będzie, no ale tak naprawdę no, zmiany trenerów nie są w dobrych momentach, musiało się coś wydarzyć, dlatego taka nastąpiła sytuacja.
W styczniu dla Meczyków mówisz takie zdanie: Cezary Kulesza nigdy mnie nie wybierze, bo zjadłaby go opinia publiczna. Jest wobec mnie trend nienawiści. Ale proszę, jednak też ta sytuacja się w dość szybkim czasie zmieniła.
Zmieniły się okoliczności, bo po, po Czesiu Michniewiczu to, co powiedziałem, że była to chyba najlepsza, najlepszy wybór dla społeczeństwa, które było zadowolone, bo był zagraniczny trener i to, to akurat wtedy mówiłem, a teraz rzeczywiście no, no poszedł prezes Kulesza pod prąd i, i wybrał osobę, która nie do końca ludzie byli przekonani do mnie, ale ja akurat spokojnie do tego podchodzę, bo uważam, że przez te lata pracy, które, które mam, że, że praktycznie dwadzieścia lat, jak już dzieci nawet prowadziłem, to, to już planowałem to, że będę pracował w Bundeslidze grając, zrobiłem pierwszy kurs trenera, mając, generalnie odbierają mnie jako starszego z trenera, generalnie teraz w niedzielę mam pięćdziesiąt jeden lat, także to jest dopiero trener w kwiecie wieku i najlepszy wiek trenerski i mam po, prawie pięćset meczy w Ekstraklasie i wielu też i za granicą i jeszcze w tych, teraz w reprezentacji, dlatego uważam, że doświadczenie mam bardzo duże i jestem w odpowiednim miejscu.
Lubisz Sztautygera i jego fraszki?
Uwielbiam.
Jest taka fraszka, fortuna toczy się kołem pod kołem.
Ale to już drugi jesteś, bo już dzisiaj ktoś to powiedział. Pod kołem to pojąłem.
Ja to mówiłem, pod kołem to pojąłem, mówiłem to dzisiaj w programie, ale ty tego nie słyszałeś, bo siedziałeś na, za stołem konferencyjnym. Trochę się to do ciebie chyba odnosi. Kiedyś mogłeś uważać, że jesteś pod kołem, a dziś ta fortuna do ciebie wraca.
Nie no, ja cały czas jestem takim samym trenerem. Uważam, że jestem dobrym trenerem, który, który potrafi i potrafi wyprowadzać zespoły z kryzysu, który y, pracował w wielu klubach długo, bo pracowałem dwa razy po trzy i pół roku w Jagiellonii, cztery i pół roku w Cracovii i dlatego ta ocena mojej osoby jest trochę Trochę mnie dziwi, bo przyjmuję to, bo to może tak być, ale jest to wielu młodych tych dziennikarzy nie pamięta, jak ja pracowałem, jak wprowadzałem wielu zawodników, oni dzisiaj z perspektywy otoczki o obcokrajowcach, jak mówił, ale zapomniałem się też, że z tych obcokrajowców jeszcze został Niemczycki, został Knap, został Rakoczy i Myszor, którzy grają w U dwadzieścia jeden. Dlatego jest to duża grupa ludzi. Jest, jest generalnie taka niechęć do mojej osoby i te...
Z czego to się, Michał, bierze?
No nie wiem, no trudno mi powiedzieć, no gdzieś tam się mi zarzuca, że ja nie osiągałem wyników, że miałem budżet nie wiadomo jaki, co jest w ogóle nieprawdą, bo yy, nie chcę tu akurat mówić, bo, bo nie chciałbym tu wracać do tych klubowych rozgrywek czy, czy czegoś, ale no w Cracovii przez cztery i pół roku wydałem tyle pieniędzy, co teraz Cracovia wydała w trzy okienka i to, i to nikt o tym nie mówi, bo mnie się tylko zarzuca, że ja ma, miałem wszystko, co mogłem, że ja nie wiadomo ile kasy, ja okej, ja zostawiłem po sobie, zostawiłem przepiękną bazę, zostawiłem Puchar Polski i Super Puchar, ale i minus pięć punktów odrobiliśmy i grali, a generalnie otoczka jest taka, jakbym ja w Cracovii to była moja porażka. No to nie, nie była wcale moja porażka, to był, uważam, sukces, że w Cracovii to zrobiłem, dlatego kibicuję też tym chłopakom, którym tam miałem i moim, moim takim celem następnym było też trafienie gdzieś do klubu, no ale trafiła się okazja rzeczywiście, że żeby zmienić trochę pogląd, tak samo to, co mówiłem, że nie chciałem w reprezentacji pracować, bo uważałem, że to nie praca do mnie, ale jednak jest to zupełnie inna rzecz, jest to już taka rola selekcjonera i samym doświadczeniem i momentami na to, jak teraz budowaliśmy tą młodzieżówkę, to widziałem, że okej, to, to jest fajne, można też to, to pogodzić i, i przy okazji też trochę dystansu człowiek nabiera do tej piłki ligowej, bo w pewnym momencie takie poczucie już miałem, jakbym żył w Matrixie i, i, i rzeczywiście może niektóre te, te takie dyskusje z dziennikarzami, może to niepotrzebne, ale to w tym czasie w danym, to jak jesteś w tym Matrixie, nie myślisz o tym.
Wyluzowałeś się, mówiąc kolokwialnie, będąc selekcjonerem reprezentacji Polski. Zmieniło cię to też jako człowieka? Ktoś, kto ciebie nie zna, patrzy tylko na obrazki, kiedy grasz w golfa, więc wtedy można powiedzieć tak, ale jaki jest twój odbiór? Ty się zmieniłeś przez ten rok?
No ale to jest, to jest, no my się znamy no trochę, no to akurat no, no w różnych sytuacjach gdzieś tam byliśmy i ten, no to sam możesz ocenić, że generalnie wielu ludzi, którzy mnie poznaje, mówi, że ty, Michał, to odbiór masz taki negatywny, że ktoś teraz powie o mnie coś dobrze, to nagle napiszą, ocieplają wizerunek jego znowu. I to są takie, takie momenty. Ja, no trudno, żeby, żeby teraz, jeżeli ja w tylu klubach pracowałem, jeżeli tyle lat pracuję, to, to każdy trener ma wrogów, to jest normalne, bo odsuwasz niektórych zawodników, niektórzy zawodnicy później zostają ekspertami, przelewają swoje, swoje frustracje na to i to, i to trzeba to zrozumieć. Dlatego doba, doba dzisiaj medialna, która jest poprzez Twitter, poprzez te wszystkie media społecznościowe, ona zmieniła świat i to ja nie ukrywam, że ja nie, nie mam problemu z tym, że przeczytam o sobie i, i ja mówię, no jeżeli krytyka jest krytyką, to okej, ale jeżeli już ktoś przechodzi w chamstwo, to nie.
Ale byłeś na to gotowy, bo mam wrażenie, że dawno nie było trenera nominowanego na funkcję selekcjonera, którym przyszedłby z takim ciężarem też negatywnych emocji, być może wynikających też jednak z wyników reprezentacji. Jednak to też pewnie gdzieś podwajało, potrajało te, te emocje wokół wyboru selekcjonera.
No rzeczywiście, no nie, nie ma atmosfery dobrej, no to, to wszystko wiemy, jest, jest ta atmosfera trudna, ale też y, dlatego prosiłem na, na konferencji, żeby dać po prostu czas, no w szczególności, że no jeszcze się nie spotkałem gdziekolwiek z pracą, gdzie zaczynasz i już jesteś hejtowany, czy już jesteś oceniany negatywnie, no.
Ale wiesz, jak będzie teraz, kiedy wyjdziesz z tego budynku, jesteśmy cały czas w Double Tree by Hilton, to już będziesz się pewnie spotykał z, na ulicy z przychylnością. Tak to działa.
No ale tak jest, no to jest, jest, jest wiele osób naprawdę, które, które jest pozytywne i to nie, ja też nie chciałbym negatywnie oceniać niektórych ludzi, bo ja rozumiem na przykład, że komuś może nie pasować pewne zachowanie, że pewne, ale to, co tobie powiedziałem, że nie może w pewnym momencie przechodzić to w chamstwo, bo z każdym ja, ja z każdym potrafię rozmawiać i, i nie mam z nikim problemów, tak? Ja, ja na przykład jak teraz, no to co mówiłem tu już kilkakrotnie, no to my też jak na golfa teraz chodzę, czasami ludzie mnie nie znają i nagle, i nagle gdzieś tam później, a bo to trener był, bo to ten, i gdzieś tam ludzie poznają, gdzieś ktoś przeczytał o mnie i mówi, ty, no ja, to jest niesamowite, że ty jesteś taki fajny gość. Mówi, że normalnie z tobą wszystko, a ty robią z ciebie nie wiadomo kogo. I to, i to jest tak samo z zawodnikami. Ze mną nigdy nie mieli zawodnicy problemu, którzy chcieli osiągać sukcesy. I jak się popatrzy, ilu zawodników udało się wydostać, ilu zawodników, to jest tak samo w młodzieżówce byś podpytał, to byś wiedział, że ci zawodnicy naprawdę chętnie przyjeżdżali. Byłem pod wrażeniem ich, że oni swoje urlopy, po prostu rezygnowali ze swoich urlopów, żeby przyjechać na mecze reprezentacji. I to był mój największy taki dylemat, jeżeli chodzi o, o, o samą propozycję i, i to, czy zostawić ten projekt. Yy, Jak pierwszy raz zadzwonił do mnie prezes Kulesza i no tak, po zwolnieniu wydaje mi się, że tak samo jak do Marka.
A kiedy Michał zadzwonił pierwszy raz? Od razu, od razu chwycił za słuchawkę?
No. Nie, nie, to, to gdzieś tam było, no, no nie wiem, chyba czwartek czy coś tam, jakiś, jakiś dzień i, i, i później porozmawiał i ja mówię, że, że się muszę zastanowić, bo to jest kwestia tej młodzieżówki, którą, którą mam i, i to jest, i to jest też projekt, który uważam, że też nie, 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 nie ta ocena tego, tych meczy pierwszych sparingowych była cały czas negatywna, a my siedem meczy praktycznie nie, nie ten, nam najważniejsze mecze przygotowaliśmy się eliminacyjne, które wygraliśmy i to jest, jest grupa tych zawodników bardzo fajna, sztab jest bardzo fajny i, i to był mój taki dylemat, że po prostu, żeby to zostawić i, i ten, ale z drugiej strony no to jest taki moment, że jak czasami nie idzie, to trzeba właśnie skoczyć w taką wodę, a ja tam nie boję się trudnych, trudnych wyzwań, nieraz już pokazałem, minus dziesięć mieliśmy w Jagiellonii, czy minus pięć w Cracovii i też nie, nie mówiłem, że tego nie da się zrobić.
Czyli jesteś bardziej strażakiem niż piromanem, rozumiem. Lubisz gasić pożary, kiedy te pożary ewidentnie w reprezentacji wokół niej są.
No nie, bo jak ja, ja na przykład bawi mnie, jak słyszę, że Probierz nic nie osiągnął. No tak, ale Probierz nie pracował ani w Legii, ani w Lechu, które generalnie zdobywają trofea, a niektóre kluby co jakiś czas zdobędą. Co dziesięć lat ktoś zdobędzie jakieś trofeum, inny zespół niż Lech, Legia albo jak kiedyś miała Wisła pieniądze. A moje zespoły regularnie grały w pucharach, gdzie, gdzie, gdzie pracowałem i dlatego nie zgodzę się z opinią taką i to jest moja, że ja nieudacznikiem jestem albo że tak jak mówią, że w Krakowie to była moja porażka, jak zdobyliśmy po siedemdziesięciu sześciu latach puchar, super puchar, odrobiliśmy minus pięć punktów.
No jakby nie patrzeć, jedyny sukces w erze Janusza Filipiaka.
No dlatego nawet nie wierzę, no siedemdziesiąt sześć lat, no to znaczy, że dłużej. I to o tym trzeba, trzeba pamiętać, ale tutaj jest to, jest to rola na pewno trudna, bo jest to wiele tych takich niedomówień, jeżeli dotyczących reprezentacji, ale wierzę w to, że uda się to poskładać.
A młodzieżówka cię czegoś nauczyła tak realnie, że przenosisz to do reprezentacji w kontekście po prostu tej pracy?
Z perspektywy czasu nie ma szans trener, który prowadził ligowe, ligowe rozgrywki, przejść nagle i zrobić, od razu wdrożyć się w to, bo to są dwa inne światy. Dlatego jak po pierwsze, po paru tam, jak został Czesiek Michniewicz selekcjonerem, to nawet z prezesem Kuleszą rozmawiałem, mówiłem, że to była najlepsza decyzja, jaką mógł podjąć. Ja jak patrząc na pierwsze zgrupowanie, gdzie grali, mieliśmy mecze Grecja, Łotwa, to w pewnym momencie mówię, kurde, no to, to jakoś wszystko tu leci szybciej, wszystko jest inaczej. Powołania, to wszystko, te, te mówię, to jest... I dlatego te doświadczenie, które teraz udało mi się zebrać przez te kilka zgrupowań, uważam, że jest bardzo cenne.
Już wiesz, co na początek robić? Od razu masz ten plan w głowie, bo byłeś powiedzmy w podobnych butach?
No wydaje mi się, że to jest klucz teraz do tego, że, że zdecydowanie łatwiej jest, bo już wiem na przykład, że teraz jutro mamy zebranie ze sztabowcami i już w sobotę niektórzy pojadą niektórych zawodników obserwować i już mamy w tym momencie, w tym momencie plany na to, żeby, żeby niektórych gdzieś tam poobserwować, ale to jutro też ustalimy, bo jutro dopiero ze sztabem się spotkamy, większą listę i, i ustawimy porządek.
Prośba, żeby Sebek Mila był dostępny w niedzielę, bo chcieliśmy go pożegnać. <laughs> Pogadajmy o piłce, więc ewentualnie go gdzieś wpisz na inne, inne dni. Pisał Robert Lewandowski?
Nie, akurat no nie miałem nawet czasu tutaj zobaczyć, spojrzeć, bo akurat telefon mi się naprawił dzisiaj, no także to jest jeszcze grono ludzi, które mnie, <laughs> które mnie lubi. Ale tak na poważnie to akurat bardzo cenię, bo z Robertem znamy się lata, bo sam kiedyś Roberta namawiałem na grę do Jagiellonii ze Znicza Pruszków i no nie udało się, bo poszedł do... Ale bardzo go cenię i nie, nie, też nie ma jakiejś takiej sytuacji, że nagle ktoś się obawia pracować z gwiazdami. Jeżeli Ci ludzie mają jasno sprecyzowane zadania. Jeżeli ci ludzie wiedzą, że mają wolność w ofensywie, że mogą sobie pozwolić na, na ryzyko i mają zabezpieczenie, to ja uważam, że żaden zawodnik na świecie nie, nie będzie obrażony, tylko będzie zadowolony, że może tak, tak grać i wierzy, że uda się wykorzystać potencjał, bo za dużo się mówi, że tylko Lewandowski i Zieliński. No my nie mówimy o innych zawodnikach, którzy są tutaj w tej kadrze bardzo dobrze i to jest klucz, żeby oni też w klubach grali, żeby się rozwijali i tutaj my w reprezentacji jesteśmy po to, żeby ustawić odpowiednio tych zawodników, żeby wykorzystać ich atuty i mam nadzieję, że to się uda.
Kto ma te predyspozycje? Bo mówisz nie, nie tylko Zieliński, nie tylko Lewandowski. Czy kogoś tutaj można wyróżnić, żeby był...
Ale jest wielu, jest wielu zawodników. No jeżeli popatrzymy, no to powoli oni się, się wdrażają. No, no trzeba pamiętać Kamiński, który okej, no teraz ma, może wypadł. Ja, ja też nie ukrywam, bo ja nie zdawałem sobie sprawy, że wybór mój to będzie abstrakcją przez prezesa Kuleszę, bo to, to akurat była sytuacja, że wiem, jak to wszystko negatywnie.
Czujesz się tak? To jest abstrakcja?
No to jest sytuacja taka, że, że jest moment taki, że prezes wybiera wbrew opinii ludu, nie? Który lud, lud pragnie, pragnie zupełnie innego wyboru, a ja zdawałem sobie sprawę, bo jestem, to co powiedziałem wcześniej, gotowy na takie, na taką pracę i, i jest, ale wy, wykonanie same i wybór, wybór później to są dwie różne, różne rzeczy. Na pewno śledziłem też tam, co się dzieje, ale ja bardziej patrzę zawsze po, po kolejkę, czy ten, jak młodzieżowcy grali, kto grał, kto nie grał, jak, jak oni funkcjonowali.
Opinia publiczna mówi zabrać opaskę Lewandowskiemu, a może go nawet nie powołać. Co mówi na ten temat selekcjoner reprezentacji?
To, to akurat no, no byłoby niepoważne z mojej strony, bo to ja nie jestem, nie, nie jestem tu po to, żeby rozwalać system i nagle y, burzyć i robić, i robić tutaj rewolucję. Ja jestem po to, żeby ja jestem po to, żeby scalić to wszystko i żeby zbudować solidny zespół.
Widzisz młodzieżowców, tych piłkarzy do lat dwudziestu jeden, którzy są gotowi, tak? Oni są gotowi, żeby zrobić przeskok i za moment będą na liście powołanych.
No jeżeli grają w piłce seniorskiej, no to znaczy, że mają szansę. No grają w swoich klubach, grają w europejskich pucharach, czy grają, to, to uważam, że mają normalne predyspozycje. Trzeba, kwestia jest tylko postawienia i zaryzykowania. To jest, to jest odpowiednie, a zaryzykowaniem w sensie takim, że zna się ich i wie się, że oni mogą po prostu sprostać temu zadaniu.
Jaki pomysł, bo powoli zmierzamy do, do końca, bo nas tutaj dyrektor komunikacji po, popędza. Tak pokrótce, jaki pomysł ty masz na te pierwsze zgrupowanie, na, na taktykę, na grę, na dotarcie do, do tych chłopaków?
No pierwsze zgrupowanie to po prostu chcemy teraz na, po spotkaniu ze sztabem ustalić szeroką listę zawodników, bo, bo wiadomo, że zostało coś tam po, zostało po selekcjonerze Santosie.
Ale chcemy też to po prostu pouzupełniać, zobaczyć jak, jak to funkcjonuje, zebrać grupę ludzi większą, tych takich nieoczywistych zawodników powołać i zobaczyć na, na żywo. No i wtedy no nie mamy za dużo czasu, bo mamy praktycznie jedną kolejkę i w środę już trzeba będzie powołania wysłać. I do tego na pewno zrobimy też ustawienia, żeby wykorzystać atuty najlepszych zawodników.
Bardziej trójka w obronie czy dwójka środkowych obrońców?
To, no, to co mówię, no zobaczymy po prostu jakie, jakie też, którzy zawodnicy grają, którzy zawodnicy są regularnie w grze, bo to jest też istotne w reprezentacji, o tym się przekonałem, będąc już w młodzieżówce.
Mhm. Co mamy?
I na pewno, ale też są zawodnicy, których też na pewno warto budować i poprzez reprezentację, który, w którym wtedy łatwiej będzie wskoczyć. Na pewno też z wieloma trenerami gdzieś, którzy nie grają, to zadzwonię i porozmawiam, jak wygląda sytuacja zawodników, żeby ich, ich też wesprzeć. I też chcemy mieć ścisły kontakt z tymi wszystkimi klubami. Tu akurat komunikacyjnie nie, nie będzie problemu, a druga, a druga sprawa też to tutaj w sztabie i z młodzieżową reprezentacją i z wszystkimi innymi chcemy dobrze współpracować.
Ku pokrzepieniu serc na koniec taka szybka lista yy, selekcjonerów. Murat Yakin, Zlatko Dalić, Silvinho, Dragan Stojkowicz, Francesco Calonca. Oni wszyscy robią teraz dobre wyniki, a wcale nie mają jakiejś wielkiej przeszłości w gigantycznych klubach. Wręcz przeciwnie, były wyboje, były, były przeciwności, a radzą sobie świetnie w roli selekcjonera.
No ale ja też nie mam w gigantycznych klubach.
Więc może, Michał, dajmy szansę po prostu się wykazać, a nie od razu kamieniujmy.
No to, to jest akurat piękne słowo. No co ja mam powiedzieć? Jak, te, jak Tomek tak mówi, to trzeba to przyjąć. No.
No i tak niech będzie. Michał Probierz, selekcjoner reprezentacji Polski, był moim i Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.